To zawsze to jest niezręczne pytanie, bo nigdy się nad tym nie zastanawiałem i wcześniej nie zastanawiałem. I zawsze w trakcie takiego pytania myślę o tym, <laughs> czym ja się zajmuję tak naprawdę. Na pewno jak każdy człowiek potrzebuje wyzwań, by mieć jakąś motywację do codziennego zaangażowania. Na początku potrzebna jest też inspiracja do tego, żeby te wyzwania gdzieś odnaleźć, by przede wszystkim uwierzyć w to, że jesteśmy w stanie je zrealizować. Żeby móc robić pewne rzeczy, to trzeba zainwestować odpowiednią ilość czasu, zbudować to doświadczenie. Jeżeli rozumiesz górę, to stajesz się samodzielny i sam czytasz bezpośrednio sygnały, które daje przyroda i możesz na bazie tych sygnałów obserwacji podejmować właściwe decyzje. W górach nie ma jakby takiej przestrzeni na rywalizację. Warunki w górach nie są powtarzalne, więc nie ma takiego właściwego punktu odniesienia. I myślę, że to jest bardziej coś taki performance, który mamy jakby gdzieś sami ze sobą, gdzieś gdzie musimy złapać harmonię po prostu z górami. To jest jakby takie mocne przeżycie. Lubię po prostu być w górach i nie mam problemu z tym, że nie wiem, jestem często sam, jakby wręcz to lubię. Oczywiście lubię dzielić się też z najbliższymi, z przyjaciółmi po prostu tą swoją pasją, ale też odpoczywam bardzo, będąc właśnie w górach w pojedynkę. Myślę, że ja też bardzo dawno też zrozumiałem to, że tak naprawdę ten sport aktywności to jest duża wartość i trzeba się cieszyć tym, że możemy to robić, niezależnie od rezultatu. Jeżeli mamy takie podejście i dystans do tego, co robimy, to długoterminowo na pewno jest przyjemniej i po prostu mamy większą radość. Na pewno takie marki jak PAJAK są wyjątkowe i firmę PAJAK tworzą ludzie i to jest rodzinny biznes, bo to też gdzieś na początku mnie urzekło. No, z Wojtkiem już w sumie od lat się znamy, gdzieś tam od lat współpracujemy i to było właśnie fajne, że jest jakby fajna ekipa, ludzie, którzy rozumieją sport, robią ten sport, to zawsze jest autentyczne. Podoba mi się to, że to jest polska marka, która ma super jakość i robi fajne rzeczy. Współpracujemy od lat, fajnie, że po prostu Czasem możemy się spotkać tak jak tutaj i pogadać i jakby czasem coś zrobić fajnego, spędzić aktywnie czas i to jest najfajniejsza wartość tej współpracy.